W ramach Banku Czasu podjęłam się opieki nad Marysią, przyprowadzam ją z przedszkola, w zamian za to jej tata wyświadcza mi usługę odwiezienia mnie do lekarza, zrobienia mi zakupów i drobnych rzeczy.
Chodź, chodź, chodź.
Niepołomicki Bank Czasu to system wymiany usług, w którym płaci się czasem, a nie pieniędzmi. Każda z osób przystępujących do Banku Czasu deklaruje, jakie usługi może świadczyć na rzecz innych oraz jakie ma potrzeby. Przyjęliśmy taką zasadę, że usługi wszystkich osób są warte tyle samo.
Wczoraj zadzwonił do mnie pan Jan, ponieważ obchodzi urodziny. Poprosił mnie, ażebym upiekła tort, ponieważ jesteśmy obydwoje w banku czasu, a ja chciałabym, żeby mi ktoś pomalował kuchnię.
Dzisiaj będę uczył jedną też z członkiń nauki obsługi komputera i za to, że będę właśnie przez godzinę lub dwie uczył, odbiorę sobie to poprzez naukę gry na gitarze. Tak jak mówię, najlepiej sobie zapisać.
W rewanżu za naukę na komputerze będę starała się pomóc zorganizować, opracować trasy rowerowe dla chętnych, którzy już do mnie się zgłaszali. Prowadziłam 24 lata rodzinny klub rowerowy w Katowicach.
Pomysł na Niepołomicki Bank Czasu wziął się z potrzeby zintegrowania lokalnej społeczności. Do Niepołomic w ostatnich latach sprowadziło się bardzo dużo osób młodych, które nie mają tutaj rodziny, nie mają znajomych. Z drugiej strony mamy bardzo liczną grupę osób starszych, które mają dużo wolnego czasu, posiadają też wiedzę i umiejętności, które zdobywały przez całe swoje życie.
Właśnie przywiozłem biurko do Banku Czasu w Niepołomicach. W zamian za to chciałem prosić o przysługę architektoniczną. W tym budynku, w tej części dachu chciałbym zamontować okno dachowe.
Tak. Są zmiany, które w żadnym wypadku nie można zrobić bez ponownego wystąpienia do Wydziału Architektury.
Sądziłem, że tu wystarczy tylko zgłoszenie do Urzędu Gminy.
Do Banku Czasu wnoszę wszystko to, co umiem w zakresie budownictwa i to, co doświadczenie zdobyłam. Myślę, że jeśli kiedyś będę coś ja potrzebowała z kolei, to może spotkam osobę, która mi pomoże.
Dostałem zlecenie uszczelnienia silikonem wanny od pana Pawła, a sam oczekuję pomocy przy sprzątnięciu ogrodu. Jesienną porą jest dużo liści, więc też chciałbym jakiejś pomocy z Banku Czasu.
Our group is meeting to speak English, yes?
Yes, we learn English.
I'm offering English conversation lessons and I'm offering to teach patchwork and world food cuisine.
Oferuję konwersacje w języku angielskim. Mogę także uczyć patchworku i kuchni świata. W zamian oczekiwałabym pomocy w ogródku, teorii żeglowania i nauki języka polskiego.
And I would like to get gardening and to be taught how to sail and to learn Polish.
Do Niepołomickiego Banku Czasu należy około 40 osób, które zgłosiły ponad 70 różnych umiejętności. Mamy osoby, które chcą uczyć języka angielskiego, chorwackiego, tureckiego. Mamy też różne nietypowe usługi, jak strojenie pianin i fortepianów czy klepanie kosy. Projekt trwa do końca roku, natomiast jestem przekonany, że Niepołomicki Bank Czasu będzie funkcjonował wiele dłużej.